Zapraszam na kolejne spotkanie z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną, a dziś naszym gościem jej prezes doktor Janusz Michałek. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, rozpoczął się już nowy rok szkolny, dlatego ja zacznę od tematu, o którym oczywiście wiele razy rozmawialiśmy, ale to jest przejaw takich, bym powiedział, miękkich działań Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, miękkich, ale niezwykle ważnych, czyli jak będzie w tym roku wyglądał projekt, program Śląskie Zawodowcy?
No dokładnie, panie redaktorze, my zdajemy sobie sprawę, jak ważne są kadry, tak w skrócie mówiąc, że dzisiaj, żeby wygrywać najlepsze projekty, czy tworzyć ten złoty trójkąt, współpraca samorząd, nauka, biznes, to trzeba inwestować w projekty. I, i Śląskie Zawodowce to było jednym przykładem takiej współpracy, gdzie kilka tysięcy młodych ludzi mogło się uczyć i pracować u naszych pracodawców i będziemy kontynuować, ale to tylko nie jedyny projekt, bo przecież niedawno też mówiliśmy na antenie o, o branżowych centrach umiejętności, które powstają w Jaworznie, będą powstawać w Żywcu i wielu, wielu jeszcze innych miastach śląskich, bo kolejne edycje są ogłaszane i my w kolejnych edy- edycjach jako partnerzy będziemy wspomagać te projekty, ale też nasz sztandarowy projekt, czyli Silesia Automotive Advanced Cluster, więc to jest, który pokazuje, jak ważne jest, ważna jest współpraca pomiędzy inwestorami, przedsiębiorcami, bo to są kolejne projekty z Unii Europejskiej, typu na przykład E D I H, czyli European Digital Innovation Hub, czy też Smart Silesia System, które mają pomóc przedsiębiorcom, polskim małym, średnim przedsiębiorcom w tej wielkiej transformacji, nie tylko energetycznej, ale cyfrowej, przemysłowej, do tego przemysłu cztery zero, a przecież już mówimy, że już są elementy no, przemysłu pięć zero.
Panie prezesie, ale czym jest ten E D I H, czy czym jest ten Silesia Smart Systems, tak w dwóch zdaniach?
No i z, z jednych z elementów to na przykład dzięki tym projektom powstało mobilne centrum kompetencji, gdzie na platformie ciężarowej przyjeżdżamy rozkładanej specjalnie, przyjeżdżamy czy też do szkół, czy też do małych przedsiębiorców i możemy ich szkolić, pokazywać, jak działają systemy V R-u, Internet of Things, czy, czy Internet Rzeczy i wielu, wielu innych rzeczy, i, i wielu innych kompetencji tych przyszłości. I, i to jest właśnie, to są pieniądze właśnie, po, które mają pomóc w transformacji przemysłu, przemysłu w ten przemysł przyszłości.
Ale panie prezesie, kiedy rozmawia pan z potencjalnymi inwestorami, czy z kandydatami na inwestorów w strefie, jak często zwracają uwagę właśnie na wykształcenie, na kompetencje, na umiejętności pracowników, na tą kadrę, Bo wkładacie Państwo w tworzenie nowoczesnej kadry wiele energii. Na ile się to przekłada na wyniki strefy?
Tak. Kiedyś robiliśmy takie analizy i rzeczywiście lata temu, no to ważne były oczywiście podatki, były bardzo ważne no, te, te przygotowanie infrastruktury, a no, kadry nie, nie bardzo, ponieważ bezrobocie było wysokie, te inwestycje były mniej zaawansowane technologicznie. Dzisiaj właśnie to, że jesteśmy najlepsi, to dlatego, że nie tylko my, ale tu wspólnie w regionie wszyscy wiedzą, jak ważne są kadry i inwestujemy. Dzięki temu młodzi ludzie mają szansę pracować u dobrych, dobrych pracodawców za dobre pieniądze i to daje szansę, że nie uciekną stąd. I ten przedsięb- i dzisiaj kadry, myślę, że są już na pierwszym miejscu. Że te projekty, które czasami z Polski, innej części Polski przychodzą do nas, to dlatego, że my inwestujemy w kadry, dajemy dla naszych inwestorów bardzo dużo, nie tylko wysiłku, ale się angażujemy finansowo w to, żeby im pomóc, znaleźć te kadry, wyszkolić i wspólnie współpracować.
W naszym poprzednim spotkaniu powiedzieliśmy, że właściwie ze wszystkich polskich stref katowicka zgarnęła jedną piątą inwestorów, czy jedną piątą inwestycji, jeśli mówimy o wartości. To podkreśla znaczenie Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w Polsce, ale jej znaczenie podkreśla również fakt, że pierwsze z dwunastu polskich biur handlowych Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu zostanie właśnie otwarte w Katowicach.
Tak jest, już funkcjonuje, więc to też pokazuje, że nasi przedsiębiorcy, współpracując z tymi najlepszymi na świecie przez te dwadzieścia czy trzydzieści lat funkcjonowania na rynku, no szukają teraz już szansy nie tylko w Polsce, ale szukają szansy w Europie, na świecie. Przecież Państwo wiecie, że Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna ma wiele umów e, współpracy z w Emiratach, Egipt, Korea, Brazylia i to dzięki naszej wspólnej współpracy będziemy organizować cykl spotkań, to, a to wszystko przedsiębiorcy mają, przypomnę, za darmo, gdzie pokażemy, jakie są mechanizmy, jakie są placówki za granicą i te nasze, przy naszych wydarzeniach strefa w każdej gminie zawsze będzie ktoś jechał też na spotkanie z przedsiębiorcami, ten z Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu, czy też z Banku Gospodarstwa Krajowego, czy na przykład też z A R P, żeby pokazać wszystkie dostępne mechanizmy dla polskich przedsiębiorców.
Dziękuję za spotkanie, a dziś Państwa i moim gościem był prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej doktor Janusz Michałek.
Dziękuję, do widzenia Państwu.
Radio Katowice.